Jedziemy na wakacje i przypomniałam sobie, że pierwszy raz w Chorwacji, w ogóle nasz pierwszy w życiu wyjazd za granicę, to był właśnie do Chorwacji i to był oczywiście wyjazd świadkowski. I to był
Co to znaczy wyjazd świadkowski?
To znaczy, że jechaliśmy...
Biuro podróży Raj organizowało ten wyjazd.
Biuro podróży JW.org. Nie, to był wyjazd taki, że zgadaliśmy się z naszymi przyjaciółmi, twoi rodzice wtedy też jechali chyba.
No dobra, ale to nie ma znaczenia, że to...
No ale chodziło o to, że wszyscy byliśmy świadkami Jehowy i na przykład wszyscy poszliśmy na zebranie.
A jakby wyjechała grupka przyjaciół i rodzina i wszyscy są katolikami, to to jest wyjazd katolicki?
Wydaje mi się, że jednak kwestia świadkowska miała znaczenie, bo ja bym w tamtym momencie nie pojechała na urlop ze znajomymi nieświadkami, bo nie miałam za bardzo znajomych nieświadków. A tutaj byliśmy razem i jednak była taka presja, wiecie, no żeby chłopaki zabrali garnitur, no bo pójdziemy na zebranie. Gdzieś tam jakieś, nie pamiętam, czy czytaliśmy Biblię razem, nie, chyba nie, ale nie dało się odejść od tego bycia świadkiem. Ten wyjazd z perspektywy czasu, mimo że niby było fajnie, to ja tak bym go nie chciała powtórzyć, bo byliśmy chyba wtedy pierwszy raz w 10 osób, czy 12.
Policzę.
Dobrze, Terwin licz i ludzie się tam kłócili, to znaczy ja się może nie kłóciłam z kimś, ale było czuć takie napięcie i problemem jest to, że ja widzę, że świadkowie mają problem z adresowaniem swoich potrzeb, swoich konfliktów i wszystko jest przykryte taką tą banieczką, że no przecież jest miłość wśród nas, nie będziemy się kłócić, a było po prostu pełno jakichś no, takich niefajnych, śmierdzących sytuacji i nie mam tu na myśli tego, że ktoś zostawił niespłukaną toaletę, po prostu emocjonalnie było dużo niefajnych sytuacji.
4, 5, 9.
I teraz jak już zaczęłam jeździć z innymi ludźmi i czy na taneczne wyjazdy, czy pojechałam z moją ciocią na taki wyjazd z emerytami, to gdy to jest zorganizowane i można powiedzieć, że ej, słuchajcie, nie podoba mi się to i to, trzeba coś z tym zrobić, to nagle się okazuje, że jest lepiej. Także takie jest to moje storytime.